Jak dużo ciekawych rzeczy jest na świecie. O, na przykład to. Zobaczymy, zobaczymy. Nalewamy, nasypujemy i BUM! Ogromne ilości piany. Super! Ciekawe, czy rzeczywiście działa tak, jak pokazano na filmiku. O, laboratorium chemiczne, więc mogę to sprawdzić. Byleby tylko nikt mnie tu nie przyłapał. Zajmę się teraz eksperymentem. Ale bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu, więc najpierw założę rękawiczki ochronne. No to zaczynajmy. Ta kolba będzie okej. Wsypujemy zawartość do pojemnika. Super. No to zaczęliśmy. Teraz kolej na płyn. Tak, ten kolor jest dokładnie taki sam jak na wideo. Więc robię to dobrze. Dodajemy kropelkę mydła albo kilka, nieważne. I ostatni składnik. Bum! Ojej, to dopiero erupcja wulkanu. Tylko zamiast lawy jest piana, jak fajnie. Trzeba znaleźć odpowiednią klasę. Co to za hałas? Muszę to sprawdzić. Alex, co tu się stało? Nastąpiła wielka erupcja wulkanu, która przejdzie do historii. Pomyślałem, że sprawdzę filmik z TikToka. Wow, wchodzę w to. Założę tylko fartuch. W końcu w nich chodzą prawdziwi naukowcy. Zgadza się. No to jedziemy. Spójrz tylko na to, Wita. Najpierw trzeba roztopić cukierki, żeby zrobić karmel. Następnie bierzemy słomkę, maczamy w karmelu i nadmuchujemy karmelowe bańki. Dobra, roztopiony karmel zrobimy z cukierków Toxic Waste. Wow, to te mega kwaśne? Tak, poczekaj chwilę. Ojej! O matko! Alex, nie wyglądasz jak ty. Test poszedł dobrze, jak widzę. Daj spokój, to tylko jeden cukierek. Skoro ty załatwiłaś cukierki, to ja zorganizuję ogień. Tak, właśnie tego potrzebujemy. Zaczynamy! Tak, zaczynamy eksperyment. Wyjmujemy cukierki z opakowania i kładziemy na taki mały talerzyk z ognioodpornego szkła. Teraz trzeba je stopić. A gdzie jest ogień? Nie potrzebujemy ognia, Wita, wystarczy gorące powietrze. Oto i plastikowa słomka. Nabieramy troszeczkę karmelu i następnie go wydmuchujemy. Wow, wyszło bardzo efektownie i smacznie. Wszystko zniszczyłeś. Zniszczyłem sobie tylko apetyt, ale eksperyment uważam za udany. Alex, zniszczyłeś wszystkie bańki, ale mogę zrobić ich więcej, prawda? Super! I znowu dla mnie pyszne, ale kwaśne, ble. Alex, znowu zjadłeś nasz eksperyment. Nie denerwuj się tak, Wita. Nadmucham ci więcej bąbelków.
Patrz. I łap. Ojej, świetnie. Daj mi spróbować. Rzeczywiście są kwaśne. Ale fajnie. Zgadzam się, niezła zabawa. Patrz, co mamy dalej. Coś matematycznego. Albo nie bardzo. Wow, prostownica do włosów starła długopis. Sprawdźmy to. Akurat mam tu coś, co trzeba jak najszybciej zetrzeć, żeby moja mama tego nie widziała. Widzę, że nie jesteś zbyt pilnym uczniem. A ja mam właśnie to, czego potrzebujemy, żeby to zetrzeć. Super, no to zaczynamy. Przeciągamy po kartce i co? Nie ma rezultatu. Alex, chyba zapomniałeś o najważniejszym podłączeniu do prądu. A, rzeczywiście. Ej, nie ciągnij tak! Tutaj, świetnie. No to teraz zaczynamy. Wow, ocena zniknęła jak gdyby nigdy nic. Udało się! Czekaj, mam pomysł. A gdybyśmy użyli banknotu? Oto moje $100 i jest całkowicie pogniecione. Co? Co chcesz z tym zrobić? Bierzemy prostownicę i przykładamy do zmiętego banknotu. Daj pomogę. Nie martw się, będę uważała na twoje pieniądze. Okej, tylko ostrożnie. Gotowe! Wow, spójrz na to! Teraz za te pieniądze mogę kupić dużo lodów. Oglądamy następne wideo. To chyba coś kulinarnego. Kurze jajko? Oj, odbija się jak piłeczka. Wow, czas to sprawdzić. No to jedziemy. Potrzebujemy pojemnika i jajka. Uff, ledwo je złapałem. Żarty żartami, ale eksperymenty czekają. Wkładamy jajko do pojemnika i zalewamy je octem. Po sam czubek, nie żałujemy, jajko musi być całkowicie pokryte octem. Świetnie. To zajmie dobę, czyli 24 godziny. To oczywiście długo, ale to wszystko dla dobra eksperymentu. Ciężka jest praca naukowca, tyle wysiłku trzeba w to włożyć. Zgadzam się. O, co to było? A, to tylko budzik. Co oznacza, że czas sprawdzić jajko. Bierzemy łyżkę, żeby nie wkładać rąk do octu. Wyjmujemy jajko. Ojej, jest miękkie, jak galaretka. Proponuję, żebyśmy poddali jej próbie generalnej. Wow, jak wysoko skacze! A co jeśli... Może masz ochotę na małą grę w ping-ponga? Z chęcią! Świetnie nam idzie! Uważaj! Kurczę, teraz jestem cały w jajku. Przepraszam, nie chciałam. Okej, to ciekawe, nadmuchiwanie balonu siedząc na krześle. A krzesło jedzie do tyłu. Czas na test.
Potrzebujemy dwóch krzeseł i otwartej przestrzeni. Biorę zielony balonik. Pompuję, żeby był jak największy i żeby prędkość była maksymalna. Zamierzasz polecieć w kosmos? Zobaczymy, co wyjdzie. Teraz biorę igłę i przebijam. Co? Nic się nie stało? Tak, nie ruszyłam się nawet o milimetr. Szkoda. Może nadmucham większy balon. W dodatku czerwień to mój szczęśliwy kolor. Więc dmucham. Alex, uważaj, jest już ogromny. Teraz mam nadzieję, że to zadziała, bo jestem kompletnie wyczerpany. Przebij go, Alex! I co? To wszystko? Hałaśliwie i mało wydajnie. Dokładnie. Nie chcę się jednak tak łatwo poddać, mam pomysł. A gdybyśmy wzięli balon, no po prostu nierealnie duży. Czego się nie robi dla eksperymentu? Czekaj, Alex, ten balon przyciska mnie do ściany! Pomocy! Nie mam już siły, ale... Dokładnie, balon jest nadmuchany. Najwyższy czas na finał! O nie, co ja zrobiłem? Rzeczywiście nie tak miał przebiegać ten eksperyment. Ale to nie ma znaczenia, z dotychczasowych prób wynika, że lifehack zdecydowanie nie działa. Niestety tak. No i jaki ostatni filmik nam został? Wygląda na to, że czeka nas ten test słynnego duetu. Kola plus mentosy. Kola? Właśnie trzymamy ją w dłoni. Świetnie, proponuję jednak podnieść stawkę i umieścić ją w większym pojemniku. Świetny pomysł, Alex. Ale wtedy będziemy potrzebować więcej coli. I więcej mentosów. Tylko nie zapomnijmy o bezpieczeństwie, załóż rękawiczki. Świetnie, zaczynamy. Bierzemy wiadro i wlewamy do niego całą kolę. Jedna butelka za drugą. Super, a teraz czas na mentosy. Spójrz na to, ledwo mieszczą się w moich rękach. Wsypujemy je do pojemnika. Imponująca ilość. No to teraz kola. Wow! Ale dużo piany, jest wszędzie! Wita, gdzie jesteś? Nie widzę cię! Dobra robota, znany lifehack, przetestowany. I to na razie tyle, ale nie smućcie się, wrócimy bardzo szybko, by znów wymyślić coś ciekawego i ekscytującego. Do zobaczenia na Parara!